Od dziś zmiany w połączeniach autobusowych w Tychach. Zawieszone zostają kursy na liniach 33 oraz 65. Powodem wprowadzonych ograniczeń jest brak kierowców PKM Tychy. Decyzję o zawieszeniu autobusów podjął Zarząd Transportu Metropolitalnego.
Aby zminimalizować te niedogodności wynikające z wprowadzonych tych zmian, zdecydowaliśmy również o tym, aby autobusy linii M18 zatrzymywały się na czterech przystankach, tych przystankach, które do tej pory nie były przez autobusy tej linii obsługiwane.
Bo poza wycofanymi z rozkładu jazdy dwoma liniami, przerzedzone zostały też kursy linii S. Jak przyznaje Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Tychach, na braki kadrowe nałożyło się wiele czynników, które zadecydowały, że nie wszystkie linie autobusowe mogą wyjeżdżać na ulicę.
Mamy okres wakacyjny, jest sporo urlopów, które są zaplanowane i kierowcy musieli się na nie udać. W międzyczasie wyskoczyło dość dużo L4, są to zwolnienia lekarskie, które jakby nie dopuszczają kierowców do prowadzenia pojazdów. Tym samym w okresie tutaj wakacyjnym mieliśmy kilka zwolnień po prostu przez kierowców. W dobie pandemii mieliśmy, że tak powiem, więcej kierowców z rynku, przede wszystkim międzynarodowego, gdzie ci kierowcy mieli linie zawieszone, no i przyszli do nas do pracy. Teraz ten trend się odwrócił.
A o tym, dlaczego trend się odwrócił, otwarcie mówią sami pracownicy. Wielu kierowców już złożyło swoje wypowiedzenia, a następnie czekają w kolejce, by je złożyć. Zbyt niskie płace nie zachęcają do pracy w komunikacji miejskiej, która wiąże się z dużą odpowiedzialnością.
Dzisiaj rozmawiałem z jednym kolegą, który pracuje już tutaj w tej firmie 3 lata, no i na rękę wziął 3300 bodajże. Za chwilę zacznie się wrzesień, zaczną się kursy szkolne, więc będzie więcej linii, a kierowców ubywa, bo ci, co teraz złożyli wypowiedzenia, za niedługo odejdą.
Zawieszone połączenia autobusowe będą mogły zostać wznowione w momencie, kiedy Przedsiębiorstwo Komunikacji Miejskiej w Tychach będzie dysponowało większą liczbą kierowców. Jak zapewnia Zarząd Transportu, obecnie trwa nabór i jest szansa, że do końca sierpnia linie 33 oraz 65 zostaną wznowione. Fatima Orlińska, Silesia Flesz.